Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś spotykamy się na mapie Białej Areny. Jest to gra Free for All, dwadzieścia dwie osoby w lobby, troszeczkę inna mapa. Wydaje mi się, że stanowczo za mało grana, ale o, powiedzmy sobie, są ciekawsze mapy na pewno, więc zagramy sobie dziś tę mapę. Zobaczymy, jak nam tutaj dzisiaj pójdzie. Mamy tutaj miejsce po lewej stronie na górze i oczywiście będziemy lecieć sobie z naszym cudownym rozwojem. Rozwój na tej mapie jest stanowczo bardziej ostry. Nie ma tutaj na co za bardzo czekać. Atakować trzeba boty, które wysyłają stanowczo, żeby tutaj za dużo jednostek też nie tracić oczywiście. Więc będziemy sobie odgradzać nasz róg. Tutaj sojusz, tutaj sojusz. Oczywiście, że tak. I udało się róg oddzielić. Teraz będziemy wybijać tutaj wszystkie boty do zewnątrz. Oczywiście mamy koronę, więc super się udało. Tutaj także, tutaj także, tu jeszcze jednego bota będziemy mogli usunąć. I tu już zostaliśmy odcięci, więc będziemy szli w stronę naszego rożku. Tego. Ok, i tutaj dobijemy sobie wszystkie pozostałe boty. Tak jest. I będziemy sobie czekać na dalszy rozwój tutaj wydarzeń. Tu możemy tego uderzyć, oczywiście, że tak. Ze względu na to, że odciął nas, zostaliśmy tutaj w rogu, a mi się to za bardzo nie podoba. Jest tutaj. Udało się z rogu wyjść, bardzo fajnie się udało. No i wydaje mi się, że jesteśmy w nie najgorszej tutaj sytuacji. Tutaj sobie pykniemy. I tutaj z każdym możemy wziąć sobie sojusz i poczekać, co się tutaj będzie działo. Hmm, czy ty byś nie chciał tego, czy ty byś nie chciał tego atakować? Czy ty byś nie chciał tego atakować? Oj, nie, nie, nie. Stanowczo za mało masz jednostek, kolego mój sympatyczny. Jest tutaj. Wszystko sobie poprzejmujemy. Mamy koronę, mamy mało jednostek niestety. Ty może tego byś chciał. Dawaj sojusz, dawaj sojusz, dawaj sojusz. I zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Tu kolega, pokażemy ci wybuch i złość. Tego dawaj atakujemy. I niech mnie tylko zaatakuje Sativia i będzie miał oczywiście tutaj. Ok. Teraz pokażemy mu wybuch. Chcesz wybuch, kolego? Chcesz, chcesz, żeby ci się oberwało?
No właśnie, lepiej się zastanów, przyjacielu. Ty, kolego, w dół. Trzeba atakować. Tutaj się biją. No dobra, damy ci serducho oczywiście, bo tutaj jest... Um, damy ci okejkę. I będziesz atakować, czy nie będziesz atakować? Jak to z tobą jest? E, Tarpazę tutaj nic nie robi. Tutaj. I teraz ci pokażemy w dół. Bardzo dobrze, że e, tutaj czterysta trzydzieści zaatakował Tarpazę. To akurat mi mega pasuje. A, no i mu się oberwało nieco niestety. E, tutaj oczywiście też Tarpazę będziemy... No atakuj. Atakuje. Dobra. E, nie wiem, kogo Tarpazę tutaj full sennie, dlatego poczekam sobie nieco na rozwój tutaj wydarzeń. Będziemy go dalej atakować oczywiście. Powolutku, byle nie za mocno, bo jeśli full sennie, ale widzę, że na czterysta trzydzieści tutaj atakuje bardzo ostro. Spoko. E, tutaj Sativa bardzo jest e, osłabiona, zauważyłem. Teraz możemy tutaj już dojść sobie do końca. Damy się odciąć oczywiście. I tutaj Satiwie teraz sobie pokonamy bez najmniejszego problemu. I czekamy na przyrost jednostek. E, ty chcesz sojusz? No nie wiem, nie wiem. Czy ty chcesz, kolego, sojusz? E, w takim razie tak czy owak będę musiał cię zaatakować. Tutaj z tobą akurat sojuszu nie potrzebuję najmniejszego. E, I tutaj będziemy wybijać kolegę. Kolega został wybity. Tu oczywiście G G. O, naturalnie zaklaszczemy. Pokażemy, że głosujemy za sojuszem i serducho tutaj kolegom na sam koniec. Zobaczymy, czy ktoś będzie głosował za sojuszem, ze względu na to, że mam koronę i mogę zostać teraz full sendnięty przez kogoś, więc będę sobie czekał. Ktoś chce y, głosować na sojusz, czy nie? Chcą, czy nie chcą? Bo słuchajcie, jeśli nie chcą... No dobra, ja mam wzrost zero procent, więc... Ktoś chce tutaj głosować, czy nie chcą głosować? To jest ciężka sytuacja, bo powiem wam tak, jeśli macie koronę, nie możecie zrobić peace vote'a, bo jeśli zrobicie pierwsi peace vote, to wtedy ktoś może po prostu was full sendnąć, też zrobić peace vote i może wygrać dzięki temu. Dlatego trochę mi się to nie podoba, cała sytuacja. Tutaj chcą, ka-, każdy chce głosować za sojuszem, ale z kolei nikt nie chce tego sojuszu tutaj zagłosować, więc To, no to głosujcie. No. Dobra, da, damy im czas do sześciu minut, jeśli nikt nie zagłosuje za sojuszem. Aha, ty mnie zaatakowałeś, no dobra. No to, no to pokażemy wam facepalm. Nie, nie, nie. Oddawaj mi ten teren. No i widzicie, tak się właśnie to kończy. Tu kolega... Tak. Nie, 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 definitywnie nie. Nie chcieli głosować. Ja nie będę głosować jako pierwszy ze względu na to, że mam koronę. E, oczywiście zaklaszczemy tutaj G G i serducho na koniec. Tu jeszcze jeden piksel. I tak właśnie się to kończy, jeśli nie chcą głosować za sojuszem, prawda? Tymczasem mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym. Trzymajcie się, hej!